Dzień dobry wszystkim, ja nazywam się Ewka Szcząchor, jestem edukatorką pozytywnej dyscypliny wczesnego dzieciństwa, nauczycieli oraz rodziców. Natomiast moja przygoda z pozytywną dyscypliną zaczęła się, no już myślę, ponad 5, 6, około 6 lat temu, kiedy to pierwszy raz zapoznałam się z literaturą. Natomiast nie zadziało się to bez przypadku. Zadziało się to wtedy, kiedy stwierdziłam, że moje stosowane dotychczas metody wychowawcze się nie sprawdzają. Były to metody stosowane wcześniej wobec mnie. Natomiast stwierdziłam to w sytuacji, kiedy za drzwi pokoju, w którym bawiła się moja córka z jej koleżankami, usłyszałam moją córcię używającą języka poleceń, rozkazów wobec swoich koleżanek. I niestety był to język mój. Mówiłam moim językiem do swoich przyjaciółek. Wtedy nie poczułam się za dobrze i stwierdziłam, że pora coś z tym zrobić. Przypadkiem, nie przypadkiem, ja w przypadki nie wierzę, poznałam się wtedy z mamą, która o pozytywnej dyscyplinie wiedziała już nieco więcej niż ja i mocno zachęciła mnie do zapoznania się z jedną z pozycji pozytywnej dyscypliny. Była to właśnie książka Pozytywna dyscyplina dla przedszkolaków. Bardzo mi to było wówczas potrzebne, ponieważ moja osobista córka była właśnie w tym wieku. No i się zaczęło. Zaczęła się ogromna zmiana, nastąpiła dzięki pozytywnej dyscyplinie. Myślę, że następywała zmiana w moim podejściu do dzieci, dorosłych, podejściu do komunikacji, podejściu do relacji. Pozytywna dyscyplina zdecydowanie wyznaczyła mój styl komunikowania się z innymi ludźmi, mój styl budowania relacji oraz jedną z moich ścieżek zawodowych, ponieważ na co dzień zajmuję się również edukowaniem zarówno rodziców, jak i nauczycieli w kwestii pozytywnej dyscypliny. Pomogła mi również przejść przez chorobę nowotworową, ponieważ zgodnie z jej myślą, jako rodzic, jako mama modeluję wszelkiego rodzaju zachowania swojemu dziecku. I tak postanowiłam sobie, że będę modelować mojej córce to, jak mierzyć się z trudnościami, jak przechodzić przez trudne chwile, jak nie skupiać się na problemie, tylko szukać rozwiązań, a to jest jedno z narzędzi pozytywnej dyscypliny, jedno z wielu narzędzi. Z tego co pamiętam, karty narzędzi dla rodziców zawierają 52 różne narzędzia, których można zastosować praktycznie od ręki, od razu i czynią, działają cuda. Więc jeśli potrzebujesz wsparcia, jeśli czujesz, że odczuwasz jakąś frustrację wynikającą z rodzicielstwa, być może czujesz się nie do końca dobrą mamą, nie do końca dobrym tatą, to sięgnij do literatury pozytywnej dyscypliny, a zacznie dziać się magia. Pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.